Dzień dobry Państwu, tutaj Filip Dąb-Mirowski, a to jest podcast Globalna Gra. Zapraszam do kolejnego odcinka, w którym przyjrzę się sytuacji na południu Ukrainy w obwodzie chersońskim. Zanim jednak przejdę dalej, chciałbym serdecznie podziękować moim patronom, to dzięki Wam mogę działać. Jeśli chcielibyście do nich dołączyć, zapraszam na stronę patronite kropka pl slash globalna gra albo na stronę Globalna Gra, zakładka wsparcie. Yy, Okej, zaczynamy. Od poniedziałkowego ranka dnia dwudziestego dziewiątego sierpnia w mediach społecznościowych zaczęły pojawiać się informacje o wzmożonych walkach na odcinku chersońskim rosyjsko-ukraińskiej wojny. Kilka godzin później doniesienia te zostały oficjalnie potwierdzone. Siły zbrojne Ukrainy rozpoczęły działania ofensywne na wielu kierunkach na południu Ukrainy, powiedziała rzeczniczka południowego odcinka frontu Natalia Humieniuk. Nieco później, po początkowych zaprzeczeniach, potwierdziła je też strona rosyjska. Uczyniła tak jednak dopiero wtedy, kiedy ewidentne dowody w postaci zdjęć, filmów i relacji z ataku zalały prorosyjskie sieci społecznościowe. W tej chwili, to jest trzydziestego pierwszego sierpnia rano, wiemy tyle, że walki rozpoczęto równolegle w wielu punktach prawobrzeżnej części ob- obwodu chersońskiego. W ciągu kilku godzin siły ukraińskie uchwycić miały kilka miejscowości przyległych do aktualnej linii frontu, w tym między innymi Suchi Stawok, wieś położoną w rejonie wcześniejszych ukraińskich przepraw przez yy, rzekę Ingulec pomiędzy wsią Łozowe a Dawidowym Brodem. To w tym rejonie siły ukraińskie według rosyjskich kanałów informacyjnych miały wejść około dziesięć kilometrów w głąb rosyjskich linii. Wiadomo także, że natarcie miało charakter kompleksowy. Wykorzystano artylerię, w tym rakietową, wsparcie lotnictwa, helikopterów i samolotów oraz użyto wojsk zmechanizowanych wraz ze wsparciem pancernym. Pojawiły się informacje o panicznej ucieczce em, części rosyjskich oddziałów i ewakuacji Nowej Kachowki, ale tak jak inne tego typu wrzutki, służyły one głównie walce psychologicznej. No, niemniej wiadomo, że do starć doszło praktycznie na całej długości tego y, odcinka frontu, a duże straty spowodowało szczególnie mm, metodyczne i długotrwałe ostrzeliwanie rosyjskich tyłów, w tym magazynów, sztabów i przepraw przez Dniepr. Prawdopodobnie prowadzone są też operacje zaczepne na terenie Zaporoża, mające związać obecne w tym rejonie siły rosyjskie. Świadczyć o tym może przejęcie przez Ukraińców kontroli między innymi nad wsiami Nesterianka i Szczerbaki niedaleko lewego brzegu Dniepru.
Na ocenę, jakie ostateczne powodzenie uzyskają działania ukraińskie na południu, przyjdzie nam jeszcze poczekać. Celem minimum pozostaje opisane przeze mnie przeszło miesiąc temu odzyskanie prawobrzeżnego obwodu chersońskiego. Znane mi są bardziej szczegółowe doniesienia oraz spekulacje co do szczegółów walk, no ale ponieważ trwa wojna propagandowo-informacyjna przy jednoczesnym oficjalnym nałożeniu infoembarga przez ukraiński sztab, pozostają one trudne do zweryfikowania, wobec czego wyłączę je z niniejszego odcinka. Tradycyjnie zapraszam Was do śledzenia moich bieżących wpisów na Twitterze oraz wsparcia globalnej gry poprzez dołączenie do patronów, z którymi na zamkniętej grupie dyskusyjnej, dyskusyjnej nieustannie dzielę się takimi informacjami oraz aktualnymi spostrzeżeniami. W mediach powtarza się pytanie, czy to już kontrofensywa. No ja chciałbym tylko przypomnieć, że działania kontrofensywne trwają już przynajmniej od miesiąca, o czym zresztą i mówiłem i pisałem jeszcze pod koniec lipca w artykule Trzeci etap kontrofensywa. No musimy pamiętać, że to nie jest film akcji. Wojna na Ukrainie cechuje się swoją własną specyfiką, w tym określonym postępowaniem ze strony ukraińskiego sztabu, który działa często z dużą rozwagą i metodycznym spokojem. A to rozmija się z oczekiwaniami publiki, która chciałaby spektakularnych akcji, a najlepiej przełamań frontu o skali tych z drugiej wojny światowej. No nic bardziej mylnego. Od początku wojny najważniejszym priorytetem dla dowódców ukraińskich jest niszczenie sił przeciwnika, a dopiero później obrona czy odzyskanie terenu. Mogliśmy tę taktykę obserwować w pierwszych miesiącach wojny, gdy Rosjanie parli na Kijów. Mogliśmy także prześledzić, w jaki sposób Ukraińcy wyparli rosyjską obsadę z Wyspy Węży. Na czynniki pierwsze rozkładaliśmy taktykę ukraińskich obrońców w Donbasie, którzy cofali się na kolejne linie, gdy było to konieczne. Zawsze chodziło o to samo, o skrwawienie przeciwnika i pozbawienie go zdolności do walki, a przy tym elastyczne dostosowywanie się do aktualnej sytuacji i warunków prowadzonych działań. Jeśli zaczniemy postrzegać wojnę przez ten pryzmat, stanie się ona bardziej zrozumiała. W ten sposób można było obserwować ukraińskie postępy w Chersoniu w ciągu ostatniego miesiąca. Nie terytorialne, choć takowe też były, tylko takie, które polegały na stopniowym obezwładnianiu przeciwnika i wymuszeniu na nim określonych zachowań. I o tym chciałbym dzisiaj powiedzieć. Zacznijmy od tego, że strona ukraińska zaczęła prowadzić nowe akcje zaczepne mniej więcej od trzeciego tygodnia lipca i kontynuowała je do końca pierwszego tygodnia sierpnia. Odzyskano szereg miejscowości w obwodach chersońskim, zaporoskim, a na koniec także w rejonie Izium w północnych granicach Donbasu.
Później działania te wstrzymano po tym, jak Rosjanie zmuszeni pogarszającą się sytuacją taktyczną przerzucili z północy znaczne siły, które następnie wprowadzono do walki. Mimo ryzyka utracenia jednostek, które mogły zostać potencjalnie odcięte w prawobrzeżnym Chersoniu, Kreml postanowił za wszelką cenę utrzymać południe. Licząc od lipca aż do początku sierpnia, gdy naprawiane przeprawy pozostawały okresowo przejezdne, yy, przez Dniepr przepchnięto łącznie kilkanaście niepełnych batalionowych grup bojowych. Siły Wschodniego Okręgu Wojskowego rozlokowano też w Zaporożu jako odwody, a następnie, gdzieś tak pod koniec sierpnia, zaczęto przerzucać kolejne jednostki z tak zwanego Ochotniczego Trzeciego Korpusu Armijnego, formowanego dotąd na tyłach z ochotników, czyli no, weteranów w wieku najczęściej ponad czterdziestu lat. Siły tego korpusu można szacować na mniej więcej dziesięć tysięcy ludzi z planowanych piętnastu. Bardziej szczegółowe dane można znaleźć w analizach ekspertów i tutaj zachęcę Was do odwiedzenia mojego artykułu, do którego link znajdziecie w opisie. Tam będą wszystkie linki do, do statystyk, danych i tym podobnych. Wobec utracenia zdolności ofensywnych, stąd ukraińskie postępy pod Izium, Rosjanie poniechali większych ataków na froncie północnym, mniej więcej tak od Charkowa po Słowiańsk, a szczególnie w rejonie północnego Donbasu, czyli Siewierska, na rzecz skupienia się na Bachmucie i donieckiej Awdijiwce, które znajdują się bardziej na południu. Po zakończeniu przerzutu sił podjęto też ataki w celu odzyskania utraconych pozycji w obwodzie zaporowskim i chersońskim, które no, utracono w poprzednich dwóch tygodniach. Siłom rosyjskim udało się odepchnąć ukraińskie czołówki spod Chersonia, mam tu na myśli miasto, i zająć kilka miejscowości, no ale generalnie jedyne i to relatywnie nieznaczne sukcesy odnotowano na wschód od donbaskiego Bachmutu, choć i tam obrońcy trzymali się wyjątkowo mocno, stąd te no, postępy były nader skromne. Ta pozorna stagnacja linii frontu przekonała mniej wnikliwych obserwatorów, że mamy do czynienia z kolejną pauzą, albo co najmniej impasem, jednakże przyczyły temu inne dane. Na początek przytoczę informacje o stratach. Na potrzeby tej, tego y, nagrania użyję y, tych publikowanych przez sztab ukraiński, które no, przynajmniej w sporej części pokrywają się lub są zbliżone do danych potwierdzonych wizualnie w ramach y, otwartych źródeł informacji, na przykład przez serwis Oryx. W aspekcie strat ludzkich dotyczą one według deklaracji tylko zabitych, bez uwzględnienia rannych i są oczywiście szacunkowe, stąd mogą różnić się od końcowych danych rzeczywistych. No niemniej w znacznej mierze pokrywają się one z informacjami uzyskiwanymi z innych źródeł, na przykład publikowanymi okazjonalnie przez zachodnie wywiady, Dlatego no, w przeszłości były dla mnie użyteczne w toku prowadzonych analiz. Zresztą spora część analityków korzystających z otwartych źródeł potwierdza ich przydatność, w przeciwieństwie do zupełnie niedorzecznych danych rosyjskich, których fałszywość wielokrotnie udowadniano. No ale koniec o tym, wróćmy do tematu. Tym razem chciałbym te dane wykorzystać jako pomocniczy wskaźnik wyznaczenia trendu dowodzący intensywności prowadzonych działań. Otóż wyraźne wzmożenie w raportowanych stratach obserwujemy jednostkowo w połowie lipca, a następnie po kilkudniowej przerwie od trzeciej dekady lipca rato, raptownie zaczynają te straty rosnąć. Łączny sierpniowy bilans jest na koniec miesiąca wyższy niż w spokojniejszym lipcu, czy dość intensywnym, bo przecież były walki w Donbasie, czerwcu. Ba, jest porównywalny do krwawego maja, który był no, ostatnim tak obfitym w straty miesiącem, dotychczas przynajmniej. Przy czym według wszelkich dostępnych danych w tamtym okresie straty ukraińskie sięgały między stu a trzystu zabitych dziennie, a w omawianym okresie, to znaczy teraz w sierpniu i pod koniec lipca, straty ukraińskie były na poziomie pomiędzy trzydzieści a siedemdziesiąt osób dziennie, co w kontekście strat rosyjskich dało korzystny bilans jeden do czterech. Szczególnie interesujące są dane na temat strat w ludziach. siedem tysięcy pięćdziesiąt zabitych to jest o prawie dwa tysiące więcej niż w lipcu i czerwcu. Przeszło dwukrotnie większe straty w systemach przeciwlotniczych, wyższe w systemach artyleryjskich, lotnictwie, tak w samolotach, jak i helikopterach. No, te ostatnie to w większości pokrywające się z danymi OSINT zniszczenia pochodzące z ataku na bazę Saki na Krymie. Czyli samoloty zostały zniszczone po prostu na ziemi, a nie, nie zestrzelone, co stanowi pewną różnicę. Niemniej no, te straty są wyraźnie wyższe. Ostatni tydzień sierpnia charakteryzuje się rekordową średnią. Według statystyk prowadzonych przez Ragnara Gudmundssona wynosi ona trzysta czternastu żołnierzy na dobę, sześciokrotnie więcej niż w poprzednich odczytach. Poszczególne dni i liczby z wyżej wymienionych raportów da się skorelować z informacjami publikowanymi przez obie strony, na przykład tymi o atakach rakietowych, większych starciach, ostrzale i sabotażu. Zachęcam Was do własnego przestudiowania tych zależności, a cały arkusz znajdziecie we wspomnianym artykule.
Przyczyny tego stanu rzeczy należy upatrywać po pierwsze w prowadzonych niewystarczającymi siłami atakach rosyjskich, a po drugie w rosnącym potencjale ukraińskim, szczególnie w zakresie środków artyleryjskich, o czym wielokrotnie wspominałem w przeszłości. Jest jednak jeszcze jeden element. Gdy Rosjanie wykrwawiali się w rozproszonych atakach, no fakt, że przy na nowo rosnącym udziale artylerii i ostrzale ukraińskich miast, no ale to jakby nic nie zmieniło na froncie, ukraińscy specjalsi operowali na głębokich tyłach, przygotowując grunt pod wznowienie działań. Z jednej strony ukraiński sztab poczekał, aż rosyjskie uzupełnienia wejdą do walki, tak by można było ocenić ich realną wartość bojową i siłę oraz przypisany odcinek, a z drugiej kontynuowano niszczenie zaplecza przeciwnika. W żołnierskich słowach taktykę tę nakreślił walczący na Ukrainie sierżant Krzysztof X, gość kanału Piotra Zychowicza, który tłumaczył, że żadna ze stron nie atakuje większymi siłami odcinka, który nie został wcześniej odpowiednio zniszczony, czy to ogniem artylerii, czy w wyniku bezpośrednich walk. Podobne podejście prezentował ukraiński żołnierz Taras, gość Igora Jankę, mówiąc im więcej ruskich w jednym miejscu, tym łatwiej nam ich trafić. No to może brzmi śmiesznie, no ale mimo wszystko jest prawdą, skoro to właśnie artyleria rozdaje w tej wojnie karty. Wypada powtórzyć jeszcze raz, Ukraińcy skupiają się na niszczeniu sił przeciwnika i jest to dalece ważniejsze od kontroli nad danym terenem. Przejdźmy do drugiego wskaźnika intensywności ukraińskich działań, a jest nim wspomniane atakowanie rosyjskiego zaplecza. Dane na ten temat uzyskiwane są nie tylko ze źródeł ukraińskich, zachodnich, ale też rosyjskich, w tym licznych nagrań, zdjęć i relacji. Ostatecznym potwierdzeniem są zaś zdjęcia satelitarne publikowane w ramach otwartych źródeł i na bieżąco analizowane przez ekspertów. O taktyce zmierzającej do izolacji prawobrzeżnej Chersońszczyzny pisałem poprzednim razem, też nagrywałem, zaznaczając, że przecięcie szlaków zaopatrzenia uniemożliwi siłom rosyjskim skuteczny opór. W najlepszym dla nich razie no, stopniowo pozbawi zdolności ofensywnych, a w najgorszym spowoduje całkowite odcięcie i kolaps, który może przerodzić się w kompromitującą ucieczkę, tożsamą z tym, co na przełomie marca i kwietnia stało się na północy kraju. Im dłużej wojska te będą izolowane, tym większa szansa na ten drugi scenariusz. Mniej więcej w drugiej połowie lipca ukraińskie wyrzutnie HIMARS zaczęły coraz częściej atakować chersońskie przeprawy mostowe. W sierpniu takie uderzenia połączone z operacjami specjalnymi, dywersją, sabotażem oraz umiejętnym użyciem dronów stały się dla Rosjan prawdziwą plagą. Atakowane były już nie tylko magazyny oraz składy wraz z infrastrukturą transportową, ale też koszary, centra dowodzenia, lotniska, stanowiska radarowe i przeciwlotnicze.
W dniu dziewiątego sierpnia zszokowani rosyjscy turyści w krymskiej miejscowości Nowofedoriwka obserwowali eksplozje targające pobliską bazą lotniczą Saki. To właśnie tam zniszczeniu lub uszkodzeniu uległo dziewięć lub dziesięć rosyjskich maszyn. W kolejnych tygodniach ataki były stale powtarzane. W dniu osiemnastego sierpnia ukraiński nieuzbrojony dron miał zostać zestrzelony w pobliżu mostu Kerczeńskiego, a tego samego dnia eksplo- eksplozje targnęły bazą lotniczą Belbek. Natomiast w biały dzień dwudziestego sierpnia inny dron spadł na dach dowództwa floty czarnomorskiej w Symferopolu. Panice ludności cywilnej, której samochody zakorkowały trasę w kierunku Kerczu na odległości wielu kilometrów, towarzyszyć zaczęła panika rosyjskiego dowództwa. Okazało się, że obrona przeciwlotnicza Krymu jest nieefektywna, a ukraińscy sabotażyści działają z zaskakującą swobodą. Postanowiono ewakuować część samolotów bojowych na terytorium Rostowa, a tym samym znacznie ograniczono potencjalne wsparcie lotnicze dla rosyjskich oddziałów w rejonie Chersonia. Większa odległość oznaczała bowiem rzadsze i mniej responsywne loty ze wsparciem bojowym. Zarządzone wśród krymskiej mniejszości tatarskiej aresztowania nie rozwiązały jednak problemu powtarzających się ataków. Pod koniec miesiąca Ukraińcom udało się wysadzić kompleks radarowy pod Sewastopolem, prawdopodobnie razem z osłoną przeciwlotniczą. Polowanie na radary i systemy przeciwlotnicze było zresztą kolejną obserwowalną ukraińską taktyką. Szczególnie, że dzięki Amerykanom ukraińskie samoloty mig dwadzieścia dziewięć wyposażone zostały w pociski HARM, przeznaczone do ich zwalczania. Ich efekt znajduje odzwierciedlenie w podanych wyżej statystykach i doniesieniach takich jak o zniszczeniu symferopolskiego radaru. Zależność jest prosta. Brak rozpoznania radarowego to brak możliwości efektywnego przeciwdziałania uderzeniom z powietrza, co między innymi ułatwia niszczenie tak oślepionych baterii przeciwlotniczych. Po uderzeniach w rosyjskie zdolności przeciwlotnicze wzmożono ukraiński ostrzał rakietowy. Jego celem były magazyny amunicji i paliw, koszary, dowództwa oraz przeprawy. Te ostatnie atakowane były wyjątkowo zajadle. Weźmy na ten przykład tamę w Nowej Kachowce, będącą jednocześnie mostem łączącym oba brzegi Dniepru. Obiekt ten wraz z przyległościami, na terenie których stacjonował sprzęt i żołnierze, atakowany był w sierpniu kilkanaście razy. Za każdym razem otrzymywał trafienia od kilku do kilkunastu razy. Takie uderzenia odnotowałem w dniach piątego, siódmego, dziewiątego, dwunastego, trzynastego, szesnastego, osiemnastego, dwudziestego pierwszego, dwudziestego czwartego, dwudziestego szóstego, dwudziestego siódmego i dwudziestego ósmego sierpnia. Od kolejnego, od dwudziestego dziewiątego sierpnia tama wraz z okolicznymi ple-, placami i budynkami ostrzeliwana jest już po kilka razy w ciągu doby, co związane jest z próbą powstrzymania Rosjan przed przekroczeniem rzeki.
W tym samym czasie bombardowane były też mosty w Chersoniu oraz ten przez Ingulec w Dariwce oraz budowane przeprawy pontonowe i barki transportowe. Mniej więcej od połowy sierpnia Rosjanie polegali głównie na niskoprzepustowych, kombinowanych przeprawach, ponieważ mosty pozostawały zbyt mocno uszkodzone, szczególnie dla ciężkiego transportu. Intensywność w niszczeniu przepraw skłoniła rosyjskie dowództwo do ewakuacji na lewy brzeg Dniepru, przy czym sam ruch zaopatrzenia i dodatkowych żołnierzy kontynuowano w przeciwnym kierunku. Warto odnotować jeszcze jeden element ukraińskich działań, a są nim wzmożone operacje tak zwanej partyzantki. Tylko w dniach między dwudziestym czwartym a dwudziestym ósmym sierpnia w różnych akcjach zabito minimum cztery osoby z władz kolaboracyjnych południowej Ukrainy. Posła renegata Ołeksija Kowalewa, wójta Iwana Szuszko, policjanta Iwana Kolesnikowa oraz Andrija Ryszkowa. To zresztą pewnie nie wszyscy, natomiast śmierć wymienionych została potwierdzona i udokumentowana. Nie może więc dziwić, że razem z informacjami o ukraińskim natarciu pojawiły się też te świadczące o ucieczce poszczególnych członków kolaboracyjnych władz wraz z rodzinami do Rosji. Trzecim wskaźnikiem, który potwierdza nakreśloną przeze mnie tezę o trwającej od miesiąca kontrofensywie, jest wsparcie Zachodu. W sierpniu Departament Obrony U S A ogłosił największy dotychczas pakiet pomocy wojskowej o wartości blisko trzech miliardów dolarów. Na opublikowanej liście sprzętu poza kolejnymi sześcioma bateriami przeciwlotniczymi NASAMS wpisano między innymi dwieście czterdzieści pięć tysięcy sztuk pocisków artyleryjskich kalibru sto pięćdziesiąt pięć milimetrów, sześćdziesiąt tysięcy pocisków do stu dwudziestu milimetrowych moździerzy oraz nieokreśloną liczbę rakietowych pocisków naprowadzonych laserowo. Dla porównania dobowe zużycie pocisków przez artylerię ukraińską w czerwcu, czyli no, wtedy kiedy trwały walki o Siewierodonieck, wynosiło w porywach pięć do sześciu tysięcy sztuk. Nowe dostawy nie tylko znacznie zwiększą dotychczasowe zapasy, ale pozwolą nawet na intensyfikację ostrzału. Ogłoszenie tej informacji nałożyło się na doniesienia o utworzeniu mostu powietrznego do portu lotniczego w Jasio-, Jasionce pod Rzeszowem, czyli głównego punktu przeładunkowego wojskowej pomocy kierowanej na Ukrainę. A to pozwala przypuszczać, że dostawy rozpoczęto niezwłocznie, a pewnie nawet wcześniej niż już samo to ogłoszenie pomocy wojskowej. Kilka dni później C N N podało zresztą, że Amerykanie już od dłuższego czasu dostarczali określone przez Ukraińców środki bojowe, mające pomóc im w przeprowadzeniu kontrofensywy. Podsumowując, nie mam żadnych wątpliwości, że siły ukraińskie rozpoczęły kontrofensywę na południu kraju. Pierwsze jej elementy obserwowaliśmy już od końca lipca. Jej charakter polega na metodycznym i pozornie powolnym realizowaniu kolejnych etapów pozbawiania przeciwnika zdolności bojowych.
Podzielenia frontu na konkretne odcinki, a następnie wyeliminowania obecnych w nim sił poprzez pozbawienie ich osłony lotniczej, świadomości sytuacyjnej, wsparcia artyleryjskiego, zaopatrzenia, a także rozbicie łańcucha dowodzenia. Operacja ta będzie kontynuowana w następnych tygodniach aż do jesiennej słoty. Priorytetem pozostanie niszczenie sił przeciwnika, a nie wyzwalanie terytorium, które będzie następstwem działań, a nie celem samym w sobie, jak to ma w zwyczaju określać dowództwo rosyjskie. Na tym właśnie polega różnica między tymi stronami. To właśnie ten parametr powinien stanowić główny wyznacznik pomagający nam w określeniu skali sukcesu lub porażki w chwili, gdy skąpe dane nie pozwalają na jednoznaczną ocenę. Miejmy jednak na uwadze, że mimo wszystko warunkiem granicznym jest wyzwolenie prawobrzeżnej Chersońszczyzny spod okupacji rosyjskiej, co byłoby wielkim operacyjnym i propagandowym sukcesem Kijowa. Znane mi są głosy komentatorów, jak na przykład Jarosława Wolskiego, powątpiewającego w ukraińskie zdolności do przełamania sił rosyjskich na południu. Ostatnio pisał on o stosunku sił jeden do jednego. Albo te mówiące, że to wszystko działania pozorowane, mające umożliwić przeprowadzenie operacji ofensywnej w innej części kraju, na przykład w okolicach Charkowa na północy. No, trudno mi się z nimi zgodzić. Uważam, że prezentują niepełny obraz sytuacji. Sądzę, że przedstawione przeze mnie wyżej wnioski i argumenty udowadniają, że po pierwsze Ukraińcy posiadają zdolności ofensywne, a rosyjską przewagę liczbową niwelują przemyślaną taktyką i zachodnim wsparciem. A po drugie, południe pozostaje z wielu względów priorytetem dla obydwu stron. Więcej o przyczynach tego stanu rzeczy no, było w tym poprzednim nagraniu, przytaczanym już trzeci etap kontrofensywa. To nie oznacza, że działania zaczepne nie będą się toczyć w innych częściach kraju. Przeciwnie, jest to całkiem prawdopodobne w miarę jak intensywność walk na wybrzeżu odciągać będzie kolejne rosyjskie środki z innych części frontu. No i tak przecież było dotychczas. Chciałbym ym, także wyraźnie zaznaczyć, co powtarzam w niemal, niemal każdym artykule, że Rosjanie nie będą zdolni do kontynuowania znaczących operacji ofensywnych, jeśli nie dojdzie do dłuższej pauzy operacyjnej i zrealizowania powszechnej mobilizacji. Jak dotąd wszelkie próby uzupełnienia strat osobowych nie dawały satysfakcjonujących dla Kremla rezultatów. Dlatego też na niczym zakończyły się miesięczne walki w południowym Donbasie. Za ogromny błąd Kremla uważam też pchanie niepełnych jednostek do ataku na obszarze południa, gdzie Rosjanie przestali mieć kontrolę nad przestrzenią powietrzną, utracili większość zdolności przeciwlotniczych są przytłoczeni ukraińskim ostrzałem, a ich logistyka pozostaje porwana, przedzielona rzeką i jest stale atakowana na zapleczu. No w takich okolicznościach prowadzenie operacji zaczepnych było niepotrzebnym, motywowanym politycznie wykrwawianiem się na warunkach ustanowionych przez przeciwnika i w moim odczuciu kosztować ich będzie ostateczną przegraną. Utrzymanie prawego brzegu w rękach rosyjskich wydaje mi się mało prawdopodobne. W zasadzie tak naprawdę więcej czasu zaczynam poświęcać na spekulacje, co wydarzy się na lewym brzegu Dniepru, od rzeki aż po Melitopol. To już jednak opowieść na inną okazję. Walki o Chersoń to chrzest bojowy budowanych od kilku miesięcy ukraińskich odwodów. Jeśli przejdą go z sukcesem, szala zwycięstwa przechyli się znacznie na korzyść Ukrainy, a wtedy wszystko będzie możliwe. P S. Ponieważ pod moimi wpisami i nagraniami powtarzają się komentarze albo trolli, albo ludzi oczadziałych od czytania rosyjskiej propagandy, przekonujących mnie, że nic się nie znam, Rosjanie radzą sobie znakomicie i za chwilę wygrają wojnę i tak dalej, mam dla was, yy, dla nich specjalny prezent na koniec. Pytany o perspektywy ukraińskich działań, z przymrużeniem oka napisałem trzydziestego lipca na Twitterze kilka zdań na ten temat. No a dużo wcześniej yy, na grupie patronackiej, zresztą tamten temat dość mocno rozwinąłem. Yy, Niemniej dodałem do tego wpisu jeszcze mapkę, którą niniejszym wstawiam do tego filmu, a, a jeśli tylko słuchacie, no to zapraszam was na stronę i tam po prostu ją zobaczycie w linkach. Natomiast teraz opowiem, co tam takiego napisałem. Otóż jeśli prawobrzeże zostanie odbite, pociągnie to za sobą efekt domina. Także na Zaporożu, no i pewnie na północy kraju, w rejonie Charkowa, co przed zimą ustawiłoby siły ukraińskie w bardzo korzystnym położeniu. Jesień wykorzystana zostanie do tworzenia zdolności przez obydwie strony, a gdy spadnie śnieg, a grunt skuty zostanie lodem, Rosjanie znowu przejdą do ataku, po to by na wiosnę po raz kolejny dostać w skórę, co skończy się dla nich ostateczną już porażką w wojnie w lecie dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. To oczywiście czysta spekulacja, ale chciałbym, żeby skłoniła was do rozsądnego optymizmu, a troli do gryzienia paznokci z trwogi. Tyle na dziś, do usłyszenia następnym razem. Cześć!